Cześć, witam w kolejnym odcinku serii Herobrine'a. A w tym odcinku, no, po, przejdziemy się trochę po Herobrine, bo jak w ostatnim odcinku walczyliśmy z Herobrine'em, to nie było za fajnie. No i o. Co to jest?
Znaczy mnie nie było w ogóle, nie? Na tym, jak Herobrine był.
O. O, tego jeszcze nie widziałeś. Ale ja z Graniksonem widzieliśmy. Jakaś tablica tu jest. Witam, już pewnie wiesz, kto, kto to pisze.
O kurczę.
Mam dla ciebie zadanie. Musisz zrobić mój pomnik. Materiały masz w skrzynce. Masz na to trzydzieści minut. Jak tego nie zrobisz, to nie będziesz miał domku. Ojeju. To trzeba to będzie wykonać.
Ty, jest tu jakaś książka, czekaj. Resztę samemu znajdź. Ja nie jestem taki dobry, żeby wszystko ci dawać, hehehe. Na razie masz łatwe zadanie, potem się to zmieni. Zobacz to.
Okej. No, faktycznie, Herobrine. Ale znajdziesz...
A weź zobacz, kto w ogóle tą książkę.
Resztę samemu znajdziesz, ja nie jestem... Aha, resztę znajdziesz. Ale co? Ciekawe, o co mu chodzi, że z tym resztę znajdziesz. Ale mi się wydaje, że to trzeba spać może.
A weź zobacz, kto napisał książkę. Jak jest podpisana.
Herobrine. Herobrine. No to grubo.
Faktycznie. Ty widzisz taba?
A no, pan Porks? Co jest? Pan Porks.
Pan Porks.
Ten, który wiadomość mi zostawiał. Może nadzoruje wszystko. Dobra, zobaczmy, czy tam coś jest wy...
Jakieś nowe wiadomości od pana Porksa masz? Nie, nie masz.
Nie mam. Ej, zauważyłeś, że to jak byliśmy ostatnio, to były dziury. Chyba pan Porks naprawił.
No, chyba tak.
Nawet mój skin był zniszczony w sumie. Też naprawił. Dobra, gdzie by tu zbudować tą głowę?
Gdzie my budujemy to coś, tą głowę lub pomnik?
Nie wiem, czy na pewno będzie ścieżka, to raczej nie. Może to na tej górce. Ja bym wyrównał tutaj teren.
Ty, ale on powiedział pomnik? On tam napisał pomnik chyba, nie?
Pomnik, ale wy... Ale bloki starczą na głowę, więc teoretycznie...
A ile ma na głowę? Ale resztę musimy sobie znaleźć.
Ciekawe gdzie.
Coś pisał chyba, nie?
No.
Że mamy iść do jaskini?
Nie wiem. Ja bym to trochę netherracka. Może zbudujemy po prostu mu ciało z, z tego. Z netherracka. I może starczy. Tego netherracka trochę mam.
Dobra, weźmy, zróbmy mu z drewna ciało. Albo nie, z dirta, bo z dirt to jest taki ciemny.
A ręce...
Zabierzemy dirta na pewno.
Dobra.
Coś jeszcze? Czy...
Mi się daje, że chyba wszystko.
Chyba już... Dobra, mamy chyba wszystko. Na oczy masz jakieś czarne te?
Mam... Ten, netherrack, biały beton, to na oczy. Jasność, szarą terakotę, brązowy beton na włosy.
Ale to jest na twarz.
Gdzie my to budujemy w końcu?
Na tej górce. To może być.
Tutaj?
Na tej tu.
O kurczę. Ale to musimy zniszczyć to.
No wiem właśnie, mam łopatę.
Na początku też. Potem już łopatę, o. Ja się cały czas zastanawiam, gdzie jest pan Porgs, bo widzę, że jest na serwerze.
No też się zastanawiam. Może nadzoruje.
Możliwe. Dobra, ja robię ciało mu.
Okej.
Zrobimy z tego ciało, bo to jest takie ciemne.
On by się nie wkurzył. A ja się go nie boję.
No, kazał nam wziąć jakieś bloki.
No.
Resztę samemu. No to resztę samemu, to ja mam tylko takie bloki.
Ja tak samo mam tylko te bloki co ze skrzynki.
Okej, daj y, te oczy białe.
A, okej. A nie lepiej zbudować z tej jasnej terakoty jego twarz. To ma być nogi.
No. Ale my, my mieliśmy, teoretycznie powinniśmy zrobić mu pomnik. Ale nie dał nam tyle materiałów, dał nam tylko praktycznie tylko na jedną twarz.
No to jak dla mnie zbudujemy po prostu jego twarz.
Więc walić to, zostaw to, zostaw.
Dobra. To najpierw zbudujemy jego...
Nie no, zostawmy to, serio.
Dobra. To wiesz, gdzie zbudujemy twarz?
Znaczy, myślisz, że on jest jakiś dobry, żeby wiedzieć, co to jest.
Twarz jest raczej na osiem na osiem, więc...
Tu musi być białe. Białe daj. A, i to musimy powiększyć w takim razie.
Um, trochę... No właśnie, trochę...
Weź to zabierz. Czekaj.
Wiem, że twarz się buduje osiem na osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć... No osiem na osiem.
Zrobimy coś takiego.
Twarz się buduje osiem na osiem. Jak dobrze wiem. Czekaj.
Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Jego twarz.
Mam sześć, czekaj.
Ten.
To co to są?
No, jego ten taki wąs. Ja bym to lekko powiększył.
Było sześć, siedem, osiem. O kurde, spadłem.
Nie wiem, czy dobrze buduję.
Dobra, to trzeba zniszczyć. Weź mi pomóż. Albo daj łopatę po prostu.
Dobra, masz. Ten wąsik miał. Bo wiem, że Herobrine ma taki wąs charakterystyczny. Mam nadzieję, że w moim skinie nie zmieni oczu. Na, no wiesz jaki. Na biały. A, on miał brodę. Dobra. O, coś takiego miał. O.
I oczy, nie?
No.
Oczy miał gdzie? Tutaj?
No, no, no. <laughs>
A nie, bo czekaj, bo to jest...
Czekaj, podbuduję się. O.
Nie, ja tu mam ten, brązowy beton. Można zrobić z brązowego betonu włosy.
Dobra.
Tak. Na pewno miał tak. Gdzieś tak. Coś takiego, nie?
Mhm. Jest git. Nie, to zostaw tam, zostaw. To już walić, walić.
Dobra. No to jako tako wyszło.
To już walić, niech to tak zostawi.
Jako tako wyszło. No to zadanie zaliczone raczej.
No.
A buty to może netherrackiem.
Niech się cieszy, nie?
Jego w sumie kolor ulubiony.
O, i... No, jest git. Ile masz netherracka?
Odpaliłbym to, ale... No, dużo staków.
A, dobra, to ci styknie.
O, coś takiego. Nie może.
Nie no, zadanie ma chyba zaliczone.
No.
Yy, masz jakąś książkę wolną, to po prostu mu napiszemy. Zadanie już jest gotowe.
No w sumie zobaczmy.
Damy do skrzynki.
Na pewno trzeba będzie...
Wezmę jedną książkę może od pana Porgsa.
Okej.
Bo on miał tu książkę z piórem, co?
Dobrze.
Dobra, i usunę jego wiadomość.
Mhm.
Dodamy...
Na pewno trzeba będzie pójść do Netheru, żeby pozbierać glowstone.
Jak to napisać? Jak to napisać? Panie Herobrine, zadanie wykonane?
Pan... No chyba tak. Odłożę mu te itemy do skrzynki, żeby wykonane. A niech ma ten netherrack. Przyda mu się.
Dobra, napisałem wiadomość.
Dobra.
Yy, Chcesz sobie przeczytać taką, o.
No. Dałem mu tą wiadomość. Niech ma.
Yy, A co z tą wiadomością? My to mamy wziąć, czy my to tu dajemy?
Nie wiem, zby... Oddałem mu w sumie. Nie wiadomo co z tym zrobić.
A weź to po prostu, zabierzmy to i skrzynkę po prostu jak my zrobimy. Żeby potem pokazywać innym, c- jakie wiadomości mieliśmy, co?
Dobra. Ale netherrack sobie mu zostawię. <laughs> Jako prezent.
Ja też mam jego tutaj rzeczy. To było jego.
A książki zostawi zostawimy sobie gdzieś.
To. I to tyle. Dobra.
O.
Nie no, myślę, że zadanie pierwsze jest zaliczone.
No. Mam sobie Ender Chesta książkę.
Myślę, że się ucieszy.
Dobra.
O, dobra.
No to co widzowie? Zrobiliśmy zadanie Herobrine'a. No to chyba na tyle. No to subskrybujcie kanał. I do zobaczenia w następnym odcinku. Ciekawe co się będzie dalej działo. Pa.
Siemanko!